I wchodzimy. To co to za miejsce? Jakieś tunele. A, dobra. O! Schodzę w dół. Wchodzę. Co jest? Dobra. Dobra.
Potrzebowaliśmy dużo czasu, aby ich odnaleźć, ale niestety nam się nie udało.
To może mi pomóc. A więc przychodzę tutaj, do tego nawiedzonego domu. Dobra. Nie mogę się bać. Nie będzie tak źle, chyba. Bynajmniej tak. O, tak wolałbym, żeby nie było. Nawet bardziej, żeby nie było właśnie strasznie. Dobra, idę szukać. Coś tam trzasnęło. Muszę tam pobiec. Słyszałem, że tam coś trzasnęło. O, co to było? Poszukam tutaj czegoś może. Co tu robi straszny klaun? Co jest? Co się dzieje tutaj? O kurde, co to było? Uciekam stąd. Wow. Gdzieś mogę schować. Wow. Gdzie ja jestem? Okej, skryję się tutaj, żeby być po prostu skrytym. I żeby nie wszedł mi tu, no. Dobra, sprawdzam, okej. Dobra, on sprawdza. Ale chyba nikogo nie widzi. I wychodzi. I poszedł. Więc ja mogę wyjść. Dobra, chodźmy stąd. Czemu ja tu... Okej, dobra. W tamtym roku też takie coś było. Więc nieważne. Coś jakieś dziwne to jest połączenie. Dobra, idę na górę. O. Dobra. Dobra, chowam się tutaj. I poczekam, aż on przyjdzie.
Okej, łazi tam. Łazi i szuka czegoś. Książkę wziął. Książkę wziął. I poszedł na dół. Dobra, ja raczej mogę wyjść. Och, czemu ja tutaj? <clears throat> Skoczę. Okej. O, zaraz chodzę. <clears throat> Co to jest? Co tu się dzieje? Co to za czarna energia? Ja to wziąłem. Wziąłem tą czarną energię. O kurde. Co się stało? A co się stało? Chcę wyjść. Nie mogę wyjść. Zamknięte jest. A wziąłem tą moc jakąś dziwną, to czarne coś. I zemdlałem. Klaun tu jest. Wywalaj stąd. Głupku jeden, wywalaj. Jesteś dziwny, zamknąłeś mnie tutaj, jesteś dziwny. Idź stąd. Co tutaj tak stoisz? Aha. Co to było? Nie widzę go. Muszę jakoś znaleźć sposób, żeby stąd uciec. Albo inaczej nie ucieknę. O, co to było? Halo? Ej. Co tu robi ten pies? Czemu ty uciekłeś? Po czym zawsze wracasz jak trzeba, jak jest dziwna jakaś sytuacja i trzeba ratować kogoś. Aha, boisz się.
Co on? Co? Dobra, nieźle. Masz coś mi dać? Czy coś? Proszę? Bo potrzebuję pilnej pomocy. Jestem zamknięty tutaj. I o! A, dobra. Mam. O, chyba mi się udało. Rusz dupę! A. Aha. I sobie poszedł. No to nieźle. Co to było? Co to było? Szybko biegnę tam. Co się stało? Co się stało? Kolejna klatka? Co się stało? What? Co tu się stało? Tu? Wow. Co się stało? A, moja głowa! A, moja głowa! Co się stało? Czemu ja tu nagle jestem? Czemu jestem duchem? Czemu jestem malutki taki? Co się ze mną stało? Nie, mnie nie widzi teraz. Wezmę go. Kurde! Zniknąłem. Znaczy, pojawiłem się. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Bo on mnie teoretycznie nie widzi. To coś stanie, jeśli ja go walę. Ups. Wstanie chyba. Ja. Muszę gdzieś iść, nie wiem, wyjść stąd czy coś. Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze. Chyba jest dobrze. Znaczy ja mogę przechodzić przez ścianę? Wow! Przyszedłem.
Ua, co jest? Co się stało? Nagle wróciłem. Jestem na szczycie. Co jest? Dobra. Jest... Dobra, chodźmy. Jestem gdzieś indziej. Aha, wróciłem tam. Wróciłem. Ło. <gasps> Co jest? Kosa. Ja chcę wrócić na sam dół. Wrócam, wrócam, wracam. No i mogę teraz wrócić tam. O, jestem. Dobra. O! Wchodzę. Halo? Halo? Nikogo nie ma. Dobra, idę na dół. Co jest? Co tu robi? Klaun. Okej, dobra. Wiem, gdzie się schowam. Jak to się uda, to nie wiem. Schowałem się w fotelu. Nie widzi mnie. A. Może. Wyszedł. Dobra. Robię zdjęcie. Masz latarkę. Nie lubię latarki, nie lubię światło. Co jest? Co się z nim stało?